Cześć, byliśmy wczoraj na laserach. Oto mam nadzieję, że prezentacja, jak bardzo mi nogi napierdalają. Zobrazuję to na podstawie wstawania z krzesła. No jest spoko. I teraz trzeba wstać. I <laughs> chodzę jak drewno, bo mnie bolą nogi od kucania wczoraj. Robiłem triki jak w CS-ie, tylko że w realu. No, podziwiam, że te postacie tak kucają, bo mnie napierdają nogi od wczoraj. Ja dzisiaj schodzenie po schodach to jest kurwa terror. Ja nie wiem, jak schodzić po schodach. Czekajcie. Pana to, pana to. Normalnie schodzę po dwa schodki. Teraz kurwa, że spróbuję zrobić. Ja się boję kurwa schodzić tak, jak zazwyczaj schodziłem. O kurwa, bo o ja pierdolę. No to zazwyczaj tak wchodzę. Schodzę i wchodzić to wchodzę po dwa schodki, kurwa, jak to boli. No więc teraz jak emeryt, kurwa, <laughs> wchodzę w taki sposób, bo tak mi napierdalają nogi. Po prostu nie da się inaczej. Jest wolny as fuck. Już pies mnie prześciguje. Ja się czuję jak emeryt. Bolą mnie nogi jak cholera. Więc no, tyle.